Cześć, witam Cię na moim kanale Słodki Decor. Dzisiaj chciałabym poruszyć bardzo ważny temat. Temat ważny dla osób, które lukrują lukrem królewskim. Dlaczego pierniki po dłuższym czasie, a czasami nawet po kilku dniach żółkną, czyli dlaczego żółknie lukier królewski na piernikach? To jest temat bardzo częsty, bardzo często wracający i ciągle osoby o to pytają. Nazywam się Beata Młynarczak, prowadzę Słodki Decor i uczę lukrowania lukrem królewskim różnymi technikami. Najpierw zaczynając, pokażę Ci dwa pierniki. Dwa pierniki o tej samej grafice, tej samej kolorystyce, po prostu takie same, ale zobaczysz w nich różnicę. Najpierw pokażę Ci pierwszy. To jest anioł lukrowany lukrem królewskim, malowany aerografem i barwnikami na mokro. I teraz pokażę Ci drugi, taki sam piernik. Jestem ciekawa, czy widzisz różnicę. Również lukrowany lukrem królewskim. A teraz pokażę Ci jednocześnie oba. Czy zauważyłaś tą różnicę w kolorze lukru? Ten piernik ma piękny, śnieżno-biały lukier. Te pierniki mają już kilka miesięcy. Są to pierniki z kursu, który przygotowywałam na jesieni bodajże tamtego roku, więc kilka miesięcy już mają. Ten był przygotowany jako pierwszy. To był prototyp przed kursem, a ten był przygotowany w trakcie nakręcania kursu. Obydwa były przygotowane lukrem królewskim. Gęstości, których używałam, również były takie same. Ale spójrz, ten lukier jest bielutki, śnieżno-biały, a ten nie ma koloru kremowego, takiego żółtawego, tylko również był biały. Ale co się zadziało, że po dłuższym czasie nabrał żółtego koloru? No i właśnie tą tajemnicę chciałabym Ci dzisiaj przybliżyć i przedstawić. Problemów, które doprowadzają do takiego stanu, jest kilka. Powiem Ci, jaki ja popełniłam tutaj, ale także powiem Ci o tych innych, które również mogą się przytrafić.
A więc zaczynajmy od początku. No bo praktycznie większość rzeczy zaczyna się od tego, jak powstaje, prawda? Przygotowujemy lukier królewski i to, aby on miał prawidłowy kolor, prawidłową konsystencję, dobrą konsystencję, taka, która nie stwarza żadnych problemów, musimy przygotować lukier bazowy, ale musimy przygotować go prawidłowo, czyli musimy trzymać się prawidłowych składników i proporcji, jakie używamy do przygotowania lukru. A także musimy się trzymać tego, na jakich obrotach najlepiej jest ucierać lukier królewski. I kolejna rzecz, musimy przestrzegać czasu, który jest potrzebny na to, aby nasz lukier prawidłowo się utarł. Jeżeli zachowamy te wszystkie elementy, to nasz lukier będzie śnieżno-biały, bo lukier prawidłowo utarty jest właśnie śnieżno-biały i zachowa wszystkie potrzebne mu elementy, tak aby każdą gęstość, którą z niego przygotujemy, była dokładnie zachowana, jeżeli chodzi o kształt, a także jeżeli chodzi o kolor. No i jeżeli przygotujemy go prawidłowo, to w zasadzie nie ma żadnych problemów. Ale nie zawsze pracujemy z świeżym lukrem, prawda? No bo czasami jest tak, że ten lukier nam zostaje. Przygotowaliśmy na przykład z kilograma cukru, więc tego lukru jest naprawdę sporo i coś się wydarzyło, musieliśmy gdzieś pojechać, nie zdążyliśmy wylukrować tego lukru do końca, więc wiadomo, zostawiamy go w lodówce, przechowujemy go w lodówce. Taki lukier bazowy możemy przechowywać spokojnie do 2 tygodni i możemy z nim pracować. Ale wszystko też zależy od wszelkich zabiegów, jakie wkoło tego lukru wykonamy. Czyli jeżeli przygotujemy sobie gęstość, którą chcemy pracować, czy po przygotowaniu tej gęstości odkładamy z powrotem ten lukier bazowy, który nam został, do lodówki, czy on zostaje tu gdzieś koło nas na stole, czyli w ciepłym otoczeniu. Czy jeżeli rozrobiliśmy sobie lukier do odpowiedniej gęstości, które potrzebujemy i na drugi, na trzeci czy na czwarty dzień zaczynamy z nim pracować, czy prawidłowo go odświeżamy, czy sprawdzamy, czy ma dobrą gęstość, czy się nie rozwarstwił, czy kolor, który jest, nie jest mocniejszy i nie trzeba go rozrobić. Musimy zachować te wszystkie elementy, żeby z powrotem przywrócić temu lukrowi jego świeżość. I tak naprawdę nigdy w 100% nie wiemy, czy lukier, który był już rozrabiany kilka razy, czy jeszcze tą swoją świeżość zachowuje, czyli czy jeszcze utrzyma kształt, czy nie będzie się zapadał, czy proces separacji, który jest naturalnym procesem, nie nastąpił już zbyt mocno. Tego nigdy nie wiemy. Czasami to jest taka po prostu ruletka. Dobrze jest wtedy, odświeżając ten lukier, zagęścić go sobie z powrotem lukrem bazowym, czyli mieć część tego lukru rozrobionego, ale dodać do niego lukru bazowego, czyli tego świeższego lukru, gęściejszego i wtedy go rozrzedzić i przygotować do takiej gęstości, jakiej potrzebujemy. Ponieważ ten lukier kilkudniowy już może nam stwarzać problemy i jeżeli to jest biały lukier, to on później może, od razu może się to nie pokazać, od razu może być piękny biały, ale później, po kilku dniach, po kilkunastu tygodniach czasami on żółknie, prawda? Dlatego, że jego struktura już została zaburzona, już te jego właściwości zaczęły ulegać separacji i po prostu zgubiły swoją strukturę. Kolejna rzecz, o której warto pamiętać, żeby uniknąć tego, że nasz lukier żółknie, to przede wszystkim prawidłowe suszenie. Bardzo ważne jest, aby pierniki, które wylukrujemy lukrem, poddać suszeniu albo w suszarce, albo w piekarniku. Używamy do tego wtedy temperatury 40-45 stopni, no i oczywiście suszymy do momentu wysuszenia. Ten czas jest różny w zależności od wielkości ciastka, wielkości piernika, grubości, również powierzchni, która jest wylana. Jeżeli jest to jakiś mały element, no to on potrzebuje czasami kilkanaście minut, ale jeżeli jest to całe ciastko, no to potrzebuje 2, a czasami nawet i 3 godziny. I to jest ważne, dlatego że podczas długiego suszenia, czyli jak suszymy sobie na stole, gdzieś na półce, na szafce, podczas tego długiego suszenia, po pierwsze ten nasz lukier narażony jest na różnego rodzaju warunki atmosferyczne, jakie panują w pomieszczeniu, w którym one się suszą. Z reguły jest to niższa temperatura niż w suszarce czy w piekarniku, bo na co dzień nie mamy takiej temperatury w domu.
Ale ona się też różnie waha i do tego jeszcze dochodzi wilgoć. Ta wilgoć jest bardzo częsta, bardzo zmienna i ona źle wpływa na lukier. Ten lukier, zanim nam dobrze zastygnie, on czasami, zwłaszcza jeśli mamy zbyt rzadki lukier, to doprowadza właśnie do takiej jakby już separacji lukru, do tego oddzielania się płynu od tej części stałej. I to jest zgubienie już struktury, prawda, rozbicie tej struktury lukru, no i wtedy on jest narażony na to, że zdecydowanie szybciej będzie żółknął w przyszłości, jak już ten lukier będzie wysuszony. Tak też dzieje się bardzo często, jeżeli lukrujemy pierniki gęstością do wylewania, czy na przykład robimy to gęstością taką do małych wypukłości, ale używamy wtedy zbyt rzadkiego lukru, prawda? Takiego, my zrobimy kontury i on się nam utrzyma, ale wtedy mamy cieniutką warstwę, bardzo cieniutką warstwę lukru, bo im rzadszy lukier, tym cieńszą warstwą się wylewa i ta cienka warstwa powoduje, że on też przejmuje różne to, co się dzieje w ciastku, czyli czy to jest piernik, czy to jest ciastko suche, ale także to, co się dzieje w powietrzu, czyli wilgoć i zmiany temperatury, dlatego że ta powłoka jego jest bardzo cienka i jeżeli on jest zbyt rzadki, to jest bardzo porowaty, czyli ma duże pory, gdzie właśnie to przesycenie i z dołu, i z góry na niego bardzo działa. I wtedy też bardzo często się zdarza, jeżeli takie ciastko jest narażone na działanie promieni słonecznych, czyli zostawiamy takie pierniki w pobliżu okna, w miejscu, gdzie to nasłonecznienie jest dosyć długie, to wtedy ten proces postępuje jeszcze szybciej. I jeszcze jedna ważna rzecz to warunki przechowywania, bo tu mówiłam o suszeniu, ale także warunki przechowywania. Tak w zasadzie można powiedzieć, że to jest ta wszechobecna wilgoć, która w naszych mieszkaniach niestety się zdarza. Mamy różne warunki atmosferyczne, mamy częste zmiany pogody, ostatnio coraz bardziej częstsze, od wysokich do bardzo niskich temperatur, od bardzo słonecznych dni do bardzo deszczowych, ale także przez okres zimowy te temperatury też są bardzo różne i bardzo, bardzo zmienne. Poza tym mamy ogrzewanie w mieszkaniach i jest różnie. Otwieramy okna, wietrzymy, więc ta wilgoć sobie fruwa po naszym mieszkaniu ciągle. I właśnie ta wilgoć, ona robi bardzo dużo złych rzeczy, jeśli chodzi o lukier. I jeżeli my Nie zabezpieczymy prawidłowo pierników do przechowania, jeżeli chcemy je sobie przygotować wcześniej, bo jest taka możliwość, i je przechować, to ten biały lukier narażony na działanie wilgoci, a także narażony na działanie światła, również zapakowany, jeżeli nie jest dobrze zapakowany, czyli bezpiecznie zamknięty w woreczek foliowy, schowany w zamykane pudełko, karton, cokolwiek, żeby nie miało dostępu światła, położone w niskiej temperaturze, czyli w mieszkaniu tam, gdzie ta temperatura jest najniższa, czyli gdzieś nisko na podłodze, w miejscu najbardziej chłodnym, nie tam, gdzie się coś dzieje, czyli na pewno nie w kuchni, nie w pobliżach kuchni, bo gotujemy, ta para cały czas działa, temperatura również. Na pewno nie w pobliżu łazienek, gdzie również zażywamy kąpieli, więc z tej wody, tej pary różnej jest, czasami otwieramy drzwi z łazienki, więc ta wszystka wilgoć, ta para, wszystko wylatuje na mieszkanie. Musimy sobie znaleźć wtedy takie miejsce, bezpieczne miejsce i chłodne miejsce, gdzie te warunki, które się dzieją w domu na co dzień, po prostu nie docierają. No i teraz co się zadziało na tym pierniku, że ten lukier, który jest tutaj na obrzeżach, zżółkł, a nie został biały. Otóż przygotowując ten kurs, bo ten pierwszy piernik, to był piernik przygotowany przed kursem. I on był zrobiony tak, że ja siadłam i po prostu ciągiem go zrobiłam. Ten piernik był robiony w trakcie nagrywania, czyli poszczególne elementy po kolei robiłam, nagrywałam, zgrywałam, montowałam, więc zajmowało to o wiele więcej czasu. Jak zaczynałam pierwszą lekcję, to miałam świeżo utarty lukier. I te pierwsze elementy, skrzydła, tutaj ubranie, to co było na pierwszym miejscu, to wszystko jest jeszcze białe, dlatego że ten lukier był jeszcze świeży. To był pierwszy, drugi i trzeci dzień. Ale jak doszłam już do tego momentu, prawda, gdzie są tutaj te drobne dekoracje, to już były wykończenia, tak samo i te futro tutaj, to też już były wykończenia, to był już czwarty czy piąty, a być może szósty dzień lukrowania. I przez te dni, jak ja lukrowałam, to lukier bazowy, który miałam przygotowany, nie miałam czasu go chować do lodówki. W zasadzie to też o tym nie myślałam, dlatego że ciągle byłam w przygotowaniach. Cały czas nakręcałam, powtarzałam, montowałam, zgrywałam, kompresowałam. Cały czas coś się działo i ja tego lukru nie chowałam. Więc po pierwsze, to był lukier, który był cały czas narażony na działanie temperatury pokojowej zmiennej, dlatego że ja w swojej pracowni, nie mam dużej tej swojej pracowni, ale mam obok suszarkę.
w której co chwilę suszyło się to ciastko, więc ta temperatura była cały czas troszeczkę podwyższana. Niedaleko na blacie, na stole stał ten lukier, z którym ja pracowałam, którego używałam do tego kursu, ale przez to, że ja go nie chowałam, ja go nie chłodziłam, nie zatrzymywałam procesu, który postępuje, czyli procesu separacji lukru, tego naturalnego procesu, który się dzieje, zwłaszcza jak lukier przebywa w wyższej temperaturze, jak pracujemy nim ręką, tutaj też mamy ciepłe ręce, więc też jest wyższa temperatura. I jeżeli ten lukier cały czas stał na blacie, nie był chowany do lodówki i właśnie ja tego procesu separacji nie zatrzymywałam, to on się postarzał. On z każdego dnia na kolejny był jeszcze starszy niż normalnie, jak ja bym go przechowywała w lodówce, dlatego że po prostu go nie chowałam. I to spowodowało, że ten lukier zgubił swoją naturalną strukturę. Zaczął się już właśnie separować, zaczął się ten proces. Ja to już później pod koniec zaczynałam zauważać, ale będąc w procesie nagrywania nie było czasu na przygotowanie nowego lukru, zwłaszcza że potrzebowałam go odrobinę. I on na początku przez pierwszy miesiąc był biały. Sam początek był biały, nic się z nim nie działo, ale po czasie on też stoi, prawda, na półce, jest narażony cały czas na zmiany atmosferyczne, które się dzieją tu w pracowni, czyli zimą ogrzewanie, wietrzenie, otwieranie okien, prawda, jakieś gotowanie, suszenie, pieczenie, para, która się podczas i pieczenia i suszenia wydobywa, prawda, różnego rodzaju pogody, czyli i słońce, i deszcz, i zimno, i gorąco. I te działania atmosferyczne jeszcze bardziej się do tego przyczyniły, że właśnie on zżółkł. Również działanie światła, prawda, bo ja naprzeciwko, tak jak tu stoją te pierniki za mną, to ja mam naprzeciwko okno. Okno, gdzie ono jest przez większość dnia słoneczne, więc to również podziałało. Także jak widzisz, tych wpływów na żółknięcie lukru jest naprawdę dużo. Jedyne, co może Cię uratować, to naprawdę świeży lukier. Praca ze świeżym lukrem, jeżeli lukier jest prawidłowo przygotowany, jest świeży, czyli 1, 2, 3 dni, ale za każdym razem chowamy go do lodówki. On ma wtedy najlepszą świeżość swoją, prawda? Ta świeżość się utrzyma zdecydowanie dłużej czasami, jak będziemy go prawidłowo przechowywać, czyli wyciągamy tyle, ile potrzebujemy, resztę chowamy do lodówki, prawda? Ale te pierwsze 3 dni są stuprocentowo pewne.
I wtedy po kilku miesiącach ten piernik również jest biały. Ja wszystkie pierniki, które mam tutaj u siebie w pracowni, mam białe, bo ja większość czasu pracuję na świeżym lukrze, bardzo świeżym lukrze, czyli takim przygotowanym do 3, góra do 5 dni. Po prostu wyrabiam ten lukier i nie zostaje mi tego lukru na więcej. To jest jedyny piernik, który był przygotowany w taki sposób, dlatego że składał się z wielu elementów i jego czas nagrywania trwał naprawdę długo. Ale dzięki temu właśnie mogę się z Tobą podzielić tym naocznie, bo pisze dużo osób, przysyłają mi zdjęcia, ale ciężko to jest pokazać, jeżeli ja nie miałam takiego stuprocentowego doświadczenia z tym. Oczywiście mi żółkły również pierniki, również ten problem się na początku przytrafiał. Ale później jak zaczęłam pracować tylko i wyłącznie na świeżym lukrze, prawidłowo go przechowywać i pracując nawet dłużej, tak jak mówię, do 5 dni, bo z reguły nigdy mi na dłużej mi nie zostawał, dlatego że go w ciągu tych 5 dni zawsze wyrabiałam tą porcję, którą zrobiłam. To nigdy mi się nie zdarzyło. Właśnie przed nagraniem szukałam jakiegoś jeszcze jednego piernika, żeby móc również go pokazać. No niestety to jest jedyny, który znalazłam. Ale całe szczęście, bo to też o to chodzi, żeby te problemy się nie pojawiały. A jeżeli masz jakieś inne pytania odnośnie lukru, to możesz tutaj w komentarzach pisać. Bardzo chętnie na nie odpowiem, przygotuję jakiś materiał na ten temat. A gdybyś chciała poznać bliżej lukier, gdybyś chciała nauczyć się lukrować, gdybyś chciała sama przygotowywać takie piękne prace, to oczywiście zapraszam Cię na moją stronę słodkidekor.pl. Znajdziesz tam mnóstwo różnych kursów o różnych technikach lukrowania. Zapraszam Cię także na moją grupę LukroManiaki, kreatywna grupa wsparcia, gdzie cudownie się wspieramy, działamy, lukrujemy i inspirujemy. A ja Ci dzisiaj dziękuję i jestem pewna, że ta wiedza o żółknięciu lukru na pewno Ci się przyda. Do zobaczenia w kolejnych filmach.